Cześć! Pora na czwarty odcinek serii Charleston Herald. Dzisiaj opowiem co nieco i pokażę, jak wyglądają schrony C A M P Fallout siedemdziesiąt sześć, które wkrótce trafią do gry. Z tej strony dworkop elo z krypty siedemdziesiąt sześć P S cztery Polska. Zapraszam do oglądania. Dzięki za wsparcie Olo zero siedem jeden, decibella elo i Bethesda Softworks. Jeżeli też chcecie mnie wspomóc, zapraszam do linka, który znajduje się w opisie filmu.
West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads.
Na początek zaznaczę, że całe to nagranie jest z serwera testowego P T S, a zawartość, którą pokażę, może się zmienić w dniu wypuszczenia łatki wprowadzającej owe schrony. Schrony C A M P. Co to w ogóle jest? Już tłumaczę. Oprócz standardowej rozbudowy naszego obozowiska, dostępne wkrótce będą tak zwane schrony C A M P, czyli instancjonowane pomieszczenia, które będziemy mogli odblokować w grze, zawierające od-, każdy oddzielny budżet. Kiedy schrony zostaną dodane do pełnej wersji gry, dostaniemy krótką misję o nazwie Rozbudowa domu, po której odblokujemy pomieszczenie użytkowe krypty. Będzie to najmniejsza instancja dostępna dla każdego za darmo. Kolejne pomieszczenie, lobby krypty, będzie początkowo jednym z comiesięcznych elementów za darmo dla posiadaczy Fallout First. Po czasie jednak odblokowane będzie do kupienia w atomowym sklepie za atomy dla każdego. Największą zaś instancję o nazwie Atrium Krypty będzie również można kupić w sklepie atomowym od razu po wdrożeniu łatki wprowadzającej schrony. Warto zaznaczyć, że owe instancje nie będą jedynymi wariantami, gdyż twórcy pracują nad kolejnymi. Ich dokładna lokacja nie została zaprezentowana, więc więcej nie powiem, żeby nie snuć niepotrzebnych domysłów. Teraz pokażę Wam wejścia do omówionych przed chwilą schronów. Pierwszym, przypominającym właz, wejść można do wnętrza o nazwie Pomieszczenie użytkowe krypty, czyli najmniejszej instancji. Drugie wejście, wyglądające jak drzwi z krypty, zaprowadzić nas może bezpośrednio do jednego z dwóch wariantów średniego i największego, czyli kolejno lobby i atrium. Ostatnim zaś wejściem, najbardziej okazałym, pozwalającym trochę wczuć się w roli nadzorcy jednej z krypt, wejdziemy również jak poprzednio, zarówno do lobby, jak i atrium, zależnie od wybranego wariantu. Pójdźmy więc do pierwszej instancji, czyli pomieszczenia użytkowego krypty. Wchodzimy do niego poprzez klapę właz w podłodze. Schron ten składa się z dwóch pomieszczeń, przedsionka i pomieszczenia magazynowego, które są mniej więcej kolejno w wielkości dwa na trzy i trzy na pięć kwadratów.
Budżet w tej lokacji jest odrębny względem naszego kampu, jak i również innych instancji. Dla przykładu, ile tego budżetu mamy, postawiłem wieżyczkę. Możecie już teraz porównać sobie, ile zabiera z waszego budżetu, odnosząc się do tej samej konstrukcji w waszym aktualnym obozie. Sprytnie można postawić odpowiedni wariant drzwi krypty, który będziemy za chwilę widzieć, aby dostać się kolejno zarówno do lobby, jak i atrium. Więc tym sposobem przechodzimy do kolejnego pomieszczenia, czyli lobby. Druga lokacja jest trochę już przeze mnie zabudowana. Składa się bezpośrednio z pomieszczenia, które widzimy w wejściu do krypty, więc warto, jak tylko będziemy mieli to odblokowane, zacząć bezpośrednio od tego pomieszczenia, gdyż fajnie zgrywać się będzie to z największym wejściem, wrotami krypty, które widzieliśmy wcześniej. Lokacja ta składa się, jak nazwa wskazuje, z lobby z podwójnymi schodami oraz drugiego pomieszczenia oddzielonego drzwiami. Ciekaw jestem, jak wy to zabudujecie. Moim zdaniem fajnie z tego pomieszczenia dopiero wyprowadzić drzwi do atrium, gdyż zgrywać się będzie to w całość, tworząc waszą niepowtarzalną wizję krypty, której bądź co bądź w ten sposób zostaniecie nadzorcami. Ostatnim na chwilę obecną zaprezentowanym wnętrzem jest atrium, którego możliwość rozbudowy i zabudowy jest najbardziej okazałą. Składa się, jak nazwa wskazuje, z atrium dwupoziomowego, korytarza, który już za moment zobaczycie, i pokoju nadzorcy, do którego on prowadzi. W naszych instancjach system budowania delikatnie będzie się różnić, gdyż możemy włączyć lub wyłączyć dotychczasowe prawa budowania, a to oznacza, że po wyłączeniu tej opcji ściany na przykład nie będą automatycznie przyciągać się do wirtualnego kwadratu, tylko będą mogły zostać zbudowane w dowolnej konfiguracji. Podobnie tyczy się to jak na razie innych przedmiotów, które możemy tutaj stawiać. Dla przykładu znów postawiłem wieżyczkę jako punkt odniesienia do tej samej konstrukcji w waszych obozach. Podsumowując, schrony C A M P zapowiadają się bardzo ciekawie i mam nadzieję, że nie zmienią się zbytnio do czasu wdrożenia ich do pełnej wersji gry. Do serwera P T S mogą dołączyć wszyscy posiadacze Fallouta siedemdziesiąt sześć na P C w menadżerze Bethesdy. Wystarczy go odpalić i kliknąć opcję Wszystkie gry. Następnie Fallout siedemdziesiąt sześć P T S i klikamy Instalacja. Postacie są backupem waszych aktualnych, które macie w pełnej wersji gry. Warto sprawdzić i pomóc w rozwoju, raportując swoje błędy i sugestie na stworzonym w tym celu specjalnym forum na stronie twórców gry. A na dzisiaj to tyle. Przypominam o zgłaszaniu swoich kampów do nowej serii na adres dworkop kropka elo małpa gmail kropka com. Dzięki, że mnie oglądaliście. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia i usłyszenia w Apalachach. Elo!